Największe gwiazdy disco polo już 25 kwietnia. Nowosądecki Festiwal Disco Polo. Wystąpią Piękni i Młodzi,
Czułe słowa mają maj, niech płonie świat.
After Party, Kamasutra,
Noce będziesz śnić i nie będziesz mógł już żyć.
Long and Junior,
Kiedy inni tańczą i pij, pij.
Markus P,
Będę ciebie brał, będę chciał, będę miał.
Kordian,
Dziewczyna jest szalona, lecz z góralki dobra żona.
Disco Boys.
W Mercedesie trąbi, ona jest ognista, sprawa oczywista.
Impreza odbędzie się w Nowym Sączu w Amfiteatrze w Parku Strzeleckim. Bilety dostępne w sprzedaży na portalach. Kup bilecik MOSiR Nowy Sącz z kartą Nowosądeczanina 10% rabatu lub stacjonarnie kasa pływalni Nadbrzeżna 34 oraz siłownia Jodo Gym Czchów Sądecka 9.